Parę miesięcy temu jeden zdrajca omawiał na tym kanale temat imienia bezimiennego bohatera. W ogóle musicie sobie darować te wypociny starego ślepca. Posłuchajcie, co ja mam wam do powiedzenia. No więc stanęło na tym, że w sumie dalej nie wiadomo, jak ma on na imię i chyba czas najwyższy przestać sobie zawracać tym głowę i pogodzić się z faktem, że nigdy się tego nie dowiemy. Są natomiast ludzie w królestwie Myrtany, którzy mają co prawda imię, lecz są nadal z nim związane pewne nieścisłości. Mianowicie jak ma na imię Jarvis. Niektórzy mogą pomyśleć, że to niedorzeczne pytanie. Przecież przed chwilą sam sobie odpowiedziałem, czyż nie? Jarvis ma na imię Jarvis, proste. No właśnie nie. Otóż najemnik, o którym mowa, albo ma na imię Jarvis, albo Jarvis. Już sobie wyobrażam setki ludzi, którzy w tym momencie piszą lawiny komentarzy, że przecież oczywistym jest, że mówi się Jarvis, a nie Jarvis, bo przecież Polacy wymawiają imiona po polsku. No niby tak, ale kurka wodna jednak nie do końca. Jeśli imiona postaci powinniśmy wymawiać zgodnie z zasadami języka polskiego, to w takim razie niech zgłosi się ten, który imię Fletcher czyta nie jako Fletcher, tylko Fletcher. Nie ma bowiem w języku polskim takiego przypadku, gdzie ch wymawiałoby się jako czy, a nie samo h, a to byłoby nieme. Podobnie jest z wieloma innymi imionami Dusty, Kyle, Ashgan, Bradwin i tak dalej, długo by wymieniać. Dlatego tłumaczenie, że Jarvis powinno się wymawiać przez J ze względu na język polski jest bez sensu. W języku angielskim J na początku słowa zawsze wymawia się jako dży. Już słyszę krzyki, że przecież Gothic to nie jest angielska gra, tylko niemiecka albo według niektórych polska. Więc co to za różnica, czy po angielsku J wymawia się tak czy inaczej? Otóż, moi drodzy, jest różnica. Wiele postaci w oryginalnym, niemieckim Gothicu nosi angielskie imiona, jak na przykład Kruk, który w niemieckiej wersji gry nazywa się Raven, mimo że kruk po niemiecku to Raben. Jest to tym bardziej zastanawiające, że Noc Kruka jest już przetłumaczona jako Das Nacht des Raben, a nie Raven. To wskazywałoby, że tytuł Gothica 2 odnosi się do jakiegoś zwykłego kruka, w sensie ptaka, a nie do Ravena, sługi Beliara, ale to teoria na inną okazję. Takich przypadków angielskich imion w niemieckiej wersji jest pełno, jak na przykład Fingers, czyli rączka ze starego obozu, albo Scar, czyli blizna. Tudzież Marvin, ale to też historia na inną okazję.
Oczywiste jest, że wiele osób w kolonii nosi imiona pochodzące z języka angielskiego, co za tym idzie. Wymawia się je zgodnie z regułami tegoż języka. Samo imię Jarvis pochodzi od normańskiego Gerwaze, łatwo więc wywnioskować, że po polsku powinno ono brzmieć Gerwazy. Nie znaczy to jednak, że powinniśmy tak na niego mówić. Wszak niektóre imiona w Gothicu zostały przetłumaczone na polski, jak na przykład Wilk, Jeremiasz czy Horacy. Jednak imię Jarvisa pozostało nieskalane, znaczy ten, nieprzetłumaczone, co znaczy, że na pewno nie powinno się go nazywać Gerwazym. Wracamy więc do dylematu pomiędzy J a 3. Chociaż nie nadmieniłem jeszcze, że istnieje trzecia opcja. W języku hiszpańskim i podobnych jemu językach J wymawia się jako chy, tak jak Drapaleno poprawnie wymawia się jalapeno, co znaczy, że najemnik mógłby się nazywać Jarvis. Wiele osób w kolonii zdaje się mieć hiszpańskie korzenie, jak na przykład Diego, Gomez, Torres czy Rodriguez. Jednak Jarvis to imię pochodzenia normańskiego. Jak już mówiłem, a najbardziej spopularyzowane jest w krajach anglojęzycznych, dlatego hipotezę, jakoby Jarvis czytało się Harvis, można śmiało odrzucić. Zostańmy zatem przy wyborze pomiędzy dwoma typami Jarvis i Jarvis. Moim zdaniem, aby mieć pewność, jak wymawia się któreś imię, należy zdać się na to, co mówią postaci w grze. Niestety, najemnik nie raczy przedstawić się nam ani w pierwszej, ani w drugiej części Gothica. To, jak ma na imię, wiemy tylko dzięki magicznemu napisowi, który lewituje sobie z jakiegoś powodu nad jego łepetyną. Ponadto jest to postać poboczna i rzadko kiedy ktoś w ogóle o nim wspomina. W Gothicu 1 jego imię nie jest wypowiedziane ani razu, jednak w drugiej części w końcu możemy je usłyszeć, niestety zaledwie 3 razy, przez dwie różne postaci. Proszę o to nagranie audio.
Lee i jego ludzie. Torlof, Kort, Jarvis, Wilk i jeszcze paru innych.
Jarvis sądzi, że się nadasz. Jarvis ciągle nie jest pewien, czy się nadasz.
Jak mogliście usłyszeć, w obu przypadkach imię zostało wymówione przez Drzy, a nie J. Pierwsza kwestia została wypowiedziana przez Gunnara. Gunnar jest farmerem pracującym dla Onara. Można podejrzewać, że nie utrzymuje zbyt bliskich kontaktów z najemnikami, dlatego jego wymowa może być błędna. Wszelkie wątpliwości rozwiewa natomiast druga i trzecia kwestia wypowiedziana przez Torlofa. Torlof jest jednym z najemników, którzy trzymali się z niej jeszcze za czasów bariery i na pewno wie, jak wymawiać imiona swoich kolegów po fachu. Zatem spór o imię Jarvisa, znaczy Jarvisa, uważam za zamknięty.
Jeśli nadal będziecie mówić Jarvis, to jesteście w tej samej grupie osób, które mówią Lamborghini zamiast Lamborghini, albo Leroy Merlin zamiast Leroy Merlin. Jeśli jednak się nie zgadzacie, a wiem, że się nie zgadzacie, to zapraszam do dania upustu emocjom w komentarzach. A żeby jeszcze trochę podgrzać atmosferę, to dodam, że niektórzy mówią Zardas zamiast Xardas. Ech, ciągle ten Xardas, grr. Iberion zamiast Iberion, Jorn zamiast Jorn, Cypher zamiast Cifer i najgorsze, Gothic 4 zamiast Arkania. Poza tym dam 1000 sztuk złota człowiekowi, który wytłumaczy mi, dlaczego do cholery wąż błotny w wersji niemieckiej nazywa się Sumpfhai, czyli bagienny rekin, skoro ani z wyglądu, ani z zachowania rekina nie przypomina. Dobra, wydaje mi się, że w ten prosty sposób udało mi się postawić na nogi 99% gothicowego społeczeństwa. Życzę miłej i owocnej batalii w komentarzach. Niech Innos będzie z wami. I pamiętajcie, teorie Xardasa są tak mocne jak piwo 0% i tak wiarygodne jak to, że Polska wygra mundial.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.